Dajemy weksy i iluzjonera sobie klepiemy. Cienisty wywar bierzemy sobie i trzepiemy krytyka golemowi za 20 tysięcy, dosłownie kilka sekund i jest po bossie. Hej, hej, siemanko, w dzisiejszym odcinku chciałbym rozwiać wszelkie wątpliwości, jak używać sposobu z poprzedniego towera na itemy o mocy 300+. Jednocześnie po obejrzeniu tego odcinka będziecie znali ogólną metodę i schemat działania glitcha na nowym układzie towera i już na każdej następnej jego wersji. Więc nie ma co przedłużać, zaczynamy! Zanim zaczniemy, upewnijmy się, że jesteśmy na trybie apokalipsy. Zaczynamy bieg na szczyt. I teraz na odcinku przejdziemy sobie te wszystkie 6 poziomów, bo siódme piętro jest to piętro z bossem. I chciałbym wam pokazać builda i też dla ciekawych osób, jakiego builda stosować, żeby właśnie najszybciej poradzić sobie z tymi bossami, żeby mieć jak najmniejszy problem, bo też trochę się tutaj zmieni. No i cóż, na początku oczywiście śnieżka dla bezpieczeństwa i to wystarczy. Następnie weźmiemy sobie bezgwiezdną noc, ale to już po ubiciu wszystkich mobów. Niesłychane jest to, że musimy robić to <laughs> tylko raz. Później wracamy do obozu, zapisujemy sobie stan gry i po prostu wchodzimy kilka razy. Robicie, powtarzacie sobie ubijanie bossa, a nawet skipnięcie, ale to oglądacie do końca, bo może jeszcze was zaskoczę. Ok, bierzemy sobie bezgwiezdną noc, będzie to nasza główna broń. Tu raczej eureki, żadnej nie odkrywam. Weźmy sobie uderzenie z gardą. Następnie później będziemy sobie inwestować cały czas w ostrość. Tutaj już od razu zauważycie większy skok damage'u. Zobaczcie, że wszystko jest prawie że na hita. Albo i nawet na hita. Trzech naraz, trzy naraz mobki padają. Albo i więcej. Tą bronią jest naprawdę banalnie proste. Każde takie początkowe piętro. Nic nam totalnie nie robią. I chyba jeszcze moby są u góry. Tak jest. Dobra. Idealne ćwiczenie do praktykowania speedruna. To mi się podoba. Myślę, że się pokusimy o jakiś speedrun towera. Myślę, że zdążymy. Następnie bierzemy sobie pszczółki. Okej. A, jeszcze mamy punkty mocy do rozdania. Już sobie rozdajemy. Bierzemy sobie ostrość. I też umiejętnie sobie dysponujemy pszczołami, żeby nam pomagały akurat tutaj w tym przesmyku. Jednak te rośliny są problematyczne czasami. Jeżeli się zagapimy, to mogą nam naprawdę nieźle napsuć krwi i nawet możemy zginąć, nie raz, nie dwa. Dobra, pszczoły sobie gdzieś tam polazły. Zawsze miejcie sobie miksturkę życia gdzieś tam w zanadrzu. Okej, i pyk. Zobacz, nawet nie zeżarło nam aż tyle życia. Tutaj taka ciekawostka, ja sobie stoję zawsze tutaj za tymi schodami i mogę normalnie targetować przez ścianę te moby, które się respią. Zobaczcie na to, nadchodzą zombiaczki. Ja sobie stojąc tutaj po prostu mogę je targetować. Zobaczcie, wciskam sobie shifta i biję. Oni mi nic totalnie nie robią.
A taki ciekawy lifehack sobie wymyśliłem. Bo zawsze gdzieś tam łaziłem niepotrzebnie, narażałem się na ataki dystansowe, czy to na pająka, czy to na cokolwiek innego. Okej, i zrobione już poziom czwarty. Mniej więcej każdy poziom na minutę, można tak powiedzieć. Na tym etapie bierzemy punkty zaklęć, żeby mieć więcej boosta do naszej broni, większego boosta. I już zobaczcie, kolejną ostrość możemy sobie doładować. Tak jak mówiłem na początku, ten odcinek ze sposobu glitchowania towera, no myślę, że będzie już ostatnim odcinkiem tego typu, bo tutaj podsumujemy sobie wszystko, co już wiemy i też jak stosować na przyszłe układy towera, bo nie chcę robić masy odcinków co zmianę, co 20 dni praktycznie, jak używać glitcha na towera, jak używać glitcha na itemy o poziomie 300+, bo to też nie ma sensu. Więc dzisiaj robimy raz a porządnie cały, cały tutaj poradniczek. Teraz biorę nieznośny śpiew, następnie będzie poziom kupiec. No i będziemy mieli walkę z bossem. Też jest pewien lifehack na to. Też właśnie chciałbym to wszystko nagrać, pokazać wam co i jak. Teraz tom zaklinaczy, poziom kupiec. Jeszcze w ogóle nie zapisujemy sobie gierki, nie przejmujcie się tym. Ulepszamy sobie bezgwiezdną noc, to będzie nasz priorytet teraz, żeby jak najszybciej ubić te bossy, a potem będziemy mieli totalnie spokój. W ogóle nie będziemy musieli bić bossów, nie? Nie wierzycie? To zobaczycie. <laughs> Dobra, ulepszamy, mamy kolejne dwa punkty do rozdania. Oj nie, dobra, jeszcze musimy przejść do bossa w takim razie. Pamiętajcie, żeby wszystkie artefakty były odnowione. I tutaj będziemy mieli punkt zaklęć. Tak jest, mamy 3 punkty zaklęć do rozdania, więc sobie pakujemy wszystko w ostrość, żeby mieć już maksimum damage'u. No na tym poziomie chyba, tak? Dobra. Tutaj strategiczne miejsce, ustawiamy się na tym klocku, tutaj na tym pomarańczowym kwadracie. Czekamy, aż się zrespią moby, czy te bossy. Dajemy weksy i iluzjonera sobie klepiemy. Cienisty wywar bierzemy sobie i trzepiemy krytyka golemowi za 20 tysięcy. Kilka sekund, dosłownie kilka sekund i jest po bossie. Teraz uwaga, nie wychodzimy z tej misji, tylko zapisujemy sobie, przechodzimy do obozu i to będzie niezły lifehack, sami zaraz zobaczycie. Teoretycznie bossy są już ubite i powinno nam się tak zapisać i to też jest prawdą. Pokonani bossowie jeden, chociaż dwa mini bossy ubiliśmy, więc zalicza jako jednego. Okej, wróćmy w takim razie. Grę tak czy siak sobie zapisaliśmy i cały myk polega na tym, że poprzednim razem ubijaliśmy bossa za pomocą min albo jakimiś innymi artefaktami czy czymkolwiek innym, a teraz w ogóle możemy pominąć całe piętro i teoretycznie w tamtej wersji również, tylko jeszcze o tym nie wiedzieliśmy. Zobaczcie na to, wyczyszczono poziom, przechodzimy sobie dalej. I tu najważniejsza rzecz, nie ruszamy się, klikamy teraz Alt i F4, a jeżeli macie konsolę, to wyjaśnienie będzie w późniejszej części odcinka, także cierpliwości. Dobra, to ja sobie szybko resetuję gierkę i zaraz się widzimy w menu Towera.
Dobra, wróciłem do obozu i zobaczcie na to, mamy już dwóch pokonanych bossów. Bieżący poziom jest 7. Kontynuujmy w takim razie. Czy boss się pojawi? Oczywiście, że nie, nic totalnie nie musimy robić, tylko tyle. Przebiec z jednej strony na drugą i po robocie. No łatwiej być nie może. Kolejny raz Alt i F4. Ja tutaj mam czarny ekran, ale wy też pewnie będziecie używając tego sposobu mieć również. No i co? Ja sobie to porobię kilka razy. Optymalną ilością jest 21 razy bądź 22 razy. Gdzieś mniej więcej do level itemu 319, 321, bo powyżej już naprawdę nie opłaca się milion razy powtarzać tego sposobu, bo z tego co można zauważyć, statystyki broni, zbroi rosną coraz mniej albo w ogóle stoją w miejscu, więc to tylko for fun, także też nie przeginajcie. Patrzcie na to, pokonanych bossów 3. Niesamowite, ja nic nie muszę robić, tylko idę z lewej strony do prawej, a gra cały czas nalicza, że bossa pokonaliśmy. No niestety tower jest tak zaprogramowany, a nie inaczej i za każdym razem, kiedy klikniemy w drzwi, stan towera zapisuje się, jakobyśmy kolejny raz stoczyli walkę z bossami i używamy właśnie tego buga, tego glitcha. Dobra, i ostatni raz, miałem nie robić aż tyle razy, ale samo się jakoś zrobiło, więc 20 razy bossa ubiłem, tak? Czyli wszedłem przez drzwi i tyle bossów się ubiło. Zróbmy to jeszcze raz, ostatni, żeby mieć 21 podejść. Następnie dajemy się pokonać i tyle. Losujemy nagrody i następnie przejdziemy sobie do podsumowanka. No, respić się mobki, dawać, dawać, o. Chodź tu creeper, dziękuję bardzo. Zobaczymy, co tam nam wydropi. Lubię ten moment. Ło, początek i kres. Uuu, nice, nice, krytyk, eksplozja, promienisty cios. Ej, no to może być dobre. Nie jest idealne, ale będzie dobrą bronią do testowanka. Dobra, zdobądźmy sobie to. Weźmy, nie pogardzę takim itemkiem. 6 milionów, 8, 9, 12. Co tu się dzieje? Piękna sprawa. Dobra, moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o wersję na PC-ta. Konsole mają nieco inną sytuację wychodzenia z gry, a raczej umiejętnego odcinania dostępu do internetu. Z tego, co udało mi się wyczytać, bo nie posiadam żadnej konsoli, aby to sprawdzić, w momencie kiedy w wersji na PC-ta używamy kombinacji Alt i F4, analogicznie na konsoli powinniśmy odłączyć dostęp do rozgrywki online, co spowoduje, że wyrzuci naszą postać z sesji i grę będzie można ponownie załadować zgodnie z powyższym sposobem. Na podstawie wyszukiwań w Google zapisałem najczęściej działający sposób na konsolach w krótkich podpunktach, które teraz powinny się pojawić na ekranie.
Jeśli się udało lub nadal macie z tym problemy, koniecznie dajcie znać w komentarzu i postaram się odpowiedzieć na każde z tych pytań pod tym odcinkiem. I teraz najważniejsza sprawa w związku z tym glitchem i układem towera. Okazuje się, że totalnie nie ma znaczenia sposób, w jaki zabijamy bossa, czy rodzaj naszego ekwipunku, numer piętra, rodzaj bossa oraz ich ilość. Najważniejszym momentem, o którym musimy pamiętać, jest to, aby zaraz po pokonaniu piętra z bossem, bossami i przejściu do następnego poziomu natychmiast uniemożliwić zapisanie się stanu gry. To wszystko. Dzięki temu możemy sprytnie powtarzać misję za misją, oszukując system, nawet bez pokonywania bossa, z tego co mogliśmy zauważyć. W ten sposób z powodzeniem można używać na każdej wersji towera. O tyle, o ile musimy najpierw przygotować ekwipunek, aby pierwsze podejście było udane, a reszta jest już z górki, jak sami mogliście zauważyć. Mam nadzieję, że wszystko wyjaśniłem w miarę jasno i to już raczej ostatnie podsumowanie używania tego glitcha, ponieważ nic więcej tutaj się nie zmieni, aż do możliwej aktualizacji, która to naprawi. Korzystajmy, póki możemy. No i cóż, to by było na tyle. Życzę powodzenia i dziękuję za oglądanie do końca. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, siemanko, hej!